Elo, elo, dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii LEGO Harry Potter i Filneq. Wczoraj, widzowie, akurat odcinka nie było, e, z tej racji, że e, miałem naukę, no i jeszcze urodziny babci były, no to wiadomo, musiałem przyjść. No ale dzisiaj akurat, akurat czas mam, więc co, kontynuujemy fabułę lat pięć siedem. No i zaczynamy już pierwszą część Insygniów Śmierci. Okej, patusy wyjechały, jej! I już nigdy więcej ich nie zobaczymy, bardzo dobrze.
Hmm. Hmm. Huh? Oh. Ah.
Mm. Mm. Huh? Mm. Mm.
Oh. Oh. Hmm.
Mm. Ah. Mm-hmm. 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 Mm.
Fajnie to wykombinowali. Okej, widzowie, zatem co, zaczynamy. Będziemy musieli tutaj zrobić, prawda, kamuflaż. Dobra, widzowie, zatem okej, lecimy z przedostatnim już filmem, czyli z pierwszą częścią Insygniów Śmierci. Powiem wam, widzowie, że bardzo cieszę się, że zaczęliśmy już tę część, bo tak szczerze wam powiem, że, insygn-, że pierwsze Insygnia Śmierci są moim ulubionym filmem, jeśli chodzi o Harry'ego Pottera. No bo to jest przez taką, wiecie, atmosferę mroku, nie, takiej beznadziei. No i też dobrze pokazuje to, że ten film się ogląda bardzo dobrze, chociaż on nie jest, nie ma tam kompletnie nic o Hogwarcie. Myślę, że to najlepiej pokazuje, jak dobry jest to film.
Ale dobra, widzowie, czekajcie. Ja zanim może e, zrobimy tę miksturę, to sobie poeksploruję tutaj ten dom, żeby tutaj wszystko, prawda, wybadać. No. Generalnie, widzowie, podtrzymuję swoje zdanie, nie wiem, jak to będzie z regularnością filmów w tym momencie, no bo naukę mam, wciąż, mam wciąż i to jest sporo, a do ferii jeszcze mam no dwa tygodnie, tak jakby. No ale będę starać się wrzucać odcinki, no bo jednak chciałbym, prawda, no bo nie chciałbym, żeby tej serii po prostu porzucić, bo jak mówiłem, w tego LEGO Harry'ego Pottera gra mi się bardzo fajnie. O, super, uratowaliśmy ucznia. Dobra, no i zagrajmy sobie tym szalonookim. Lubię tego nauczyciela. Taki wariat, ale jest bądź co bądź kozakiem. W mojej opinii. Dobra, do czego mi ten wózek inwalidzki? Chyba do niczego. Dobra, coś tu mogę zrobić? Wychodzi na to, że nie. Dobra. Okej, tutaj jeszcze mogę coś sobie zniszczyć. No, dużo tutaj rzeczy widzę jest do naszej dyspozycji. A więc dobrze. No, na spokojnie, pochodźmy sobie. Okej, czyli z tego co widzę, to w sumie tak naprawdę e, to pomieszczenie mógłbym zamknąć już na samym początku, no bo jest tu ta malina. Okej. Dobra, widzę, że już fajnie, fioletowa monetka. E, a to gdzie mam dać? O, i to będzie trzy na trzy? Dokładnie. O, pięknie. Zatem herb Gryffindoru zdobyty. Możemy powkładać tutaj, prawda, O, tu coś jeszcze jest, proszę bardzo. Hm. Ale ten kurczak, widzę, nic innego nam nie dał. Nie w Harry'ego szalonooki, tylko... A, tego talerza się nie da namierzyć, dobra. A mogę coś jeszcze tu zrobić? Nie, tylko mi Harry'ego namierza. No dobrze. Nic tu na górze nie ma. Tym też nic nie zrobię. Więc dobra, przygotowaliśmy ten eliksir. No i spoko.
Mm.
No, teraz całe stado Harry Potterów się robi.
Huh?
Okej, fajnie. Dobra, więc trzeba się, prawda, przygotować. Okej, tu jest ta kopuła, która nas ochrania przed Voldemortem. Dobra, e, zobaczmy, co tu jeszcze się kryje. Pozbierajmy kasę, mini zestawy. Na spokojnie, jesteśmy pod ochroną. Voldemort nam nic nie zrobi. Tak w ogóle, widzowie, to a propos, jak właśnie zacząłem mówić, że pierwsze Insygnia Śmierci są moją ulubioną częścią. E, to napiszcie też, jaka jest wasza ulubiona część, jeśli chodzi o Harry'ego Pottera, bo wiem, że akurat tutaj zdania ludzi są podzielone i można ich w sumie podzielić na takie dwa obozy. Na tych, którzy sądzą, że najfajniejsze są te pierwsze części, e, takie bardziej, e, familijne. Jest też drugi obóz sądzący, że najlepsze są, e, te właśnie bardziej, e, dojrzałe. W sensie poważniejsze. Ja akurat... O fajnie, to się auto rozmontować. Ja akurat powiem, że lubię i te, i te młodsze, i te starsze, i te nowsze części Harry'ego w zasadzie.
Zarówno te pierwsze, jak i te późniejsze części uważam za bardzo fajne kino. No ale jednak te najnowsze, myślę, są tutaj no, moimi faworytami. Szczególnie Insygnia Śmierci. Dobra, przekierujmy tutaj wodę. I okej, motor już prawie jest gotowy, tylko coś chyba jeszcze tutaj powinienem zrobić. Tylko co? Hmm. A, no przecież Hagrid ma super siłę, zapomniałem. O, i wszystko jasne. Dobra, wsiadamy.
Who?
No to. Teraz to dopiero się zacznie, myślę. No właśnie. Ledwo człowiek wyszedł poza teren tej kopuły i już będzie śmierciożercy. Wow, tam była furgonetka Lego, jakby by ta gra nie była już wystarczającą autoreklamą. Wow. Dobra, widzowie. O, super fioletowa moneta. Kurde. Nie idzie mi. Powiem wam za bardzo zbieranie tej kasy. A mogę tu strzelać? Mogę. A, i o to chodzi nawet. Dobra. Teraz znowu się złączyliśmy, ale pewnie nie potrwa to długo. No, bo już się tutaj Voldemort pojawił. Okej, co dalej? Hm. Jakaś wydaje mi się, że ta sekwencja była krótka. Aż zbyt krótka z tym jeżdżeniem. No, a w sumie szkoda, jakby było fajnie.
Dobra, ale widzę, że to nie koniec.
Huh?
Ah.
Ah. Hmm. Huh?
Huh?
Mm.
Ah. Mm. Oh. Ah. Mm-hmm. Mm.
O, fajnie, czyżby teraz była już ta...
Oh.
Ta legenda?
Huh? Hmm.
Nie, co ja gadam, przecież to było w kompletnie innej części filmu. Dobra, widzowie. Tak jak myślałem, jeszcze gramy. Hmm, tak się skapnąłem, że to śmierć Hedwigi. No dobra, to jest Lego. Możemy oczekiwać, że to będzie całkowicie wierna adaptacja. Dobrze, co ja mam tu zrobić? Nie wiem, zmieńmy się na Rona, może... Hmm. A, Ron ma pochodnie, dobra. To co ja tu powinienem zrobić? Bo tak szczerze to nie mam pojęcia. A, dobra. Okej. Mamy deluminator. Dobra, tak to działa, okej. Rozumiem już. Dobra, to przenosimy je. No i dokąd teraz? O, to jest coś dla Hermiony. Ech, nie było tego wcześniej. Okej. I mamy jeszcze tą torebkę. Tutaj wychodzimy.
Hmm.
Hmm.
Dobra, no to znowu rzucają nas w wir walki. A no tak, widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, no. E, słuchajcie, postanowiłem pewną specyficzną numerację tutaj zastosować w przypadku Insygniów Śmierci, ponieważ... Ej, co się stało? No pięknie, zamrozili mi Hermionę. E, dobra, nieważne. E, ugaśmy ten pożar. No, pożar, no. Te płomyki. Poważnie. Wodą cię! Załatwię cię jak hipisa. Dobra, te balony są jakieś podejrzane. Ale jednak... A nie, no, wiedziałem, że jakieś podejrzane są. Czy nie, no, chociaż i tak to tak naprawdę nic w nich nie mam. E, w związku z tym, że mamy w sumie dwa filmy nazywające się Insygnia Śmierci, nie? To pomyślałem, że nie będę pisać Insygnia Śmierci część pierwsza, sześć, nie? Insygnia Śmierci część druga. O, Ron, broń się! Ale tylko zrobimy to w taki sposób. Numerację przyjmuję, że najpierw mamy, że najpierw będzie tytuł, że najpierw będzie tytuł filmu, który właśnie gramy. Cię kręcę, ja zaraz zginę. E, później pierwsza liczba będzie dotyczyła części, którą gramy. A dobra, a co to jest do fabuły, a to co mi da? Bo to jest do fabuły, ja już nie wiem. Ja już nie wiem w sumie, gdzie mam iść, ale... Nie no, tam pójść nie mogę, tak czy siak. To po co mi to było w sumie? Tylko po kasę? Nie wiem, nie rozumiem. Mniejsza o to, ugaśmy ten pożar. O, więc tak, najpierw będzie Pierwsza cyfra będzie odpowiadała części, w którą gramy, a druga misji. Więc skoro to są Insygnia Śmierci część pierwsza, misja pierwsza, no to będzie zapis Insygnia Śmierci jeden jeden. Myślę, że tak to będzie, że w ten sposób będzie to klarowne. Dobra. Ten tutaj ojciec tej, on walczy z tymi śmierciożercami, więc ja sobie tutaj ugaszę pożar. Ron, dlaczego ciągle Hermionę tą wodą trafi? Proszę. To nie jest śmigus dyngus. To jest śmigus dyngus, powinienem powiedzieć. Dobra, mniejsza. Coś tak czuję, że jednak chyba nam się nie uda zdobyć e, tego prawdziwego czarodzieja, no bo bądź co bądź widzicie, że z tą kasą jest cienko. Powinienem zdobyć więcej kasy, myślę, po byłoby to, myślę, możliwe tylko wtedy, gdybym zdobył więcej kasy w trakcie tego pościgu. Dobra. O, elegancko, zamroziłem go. Dobra. Tego zamroziliśmy. Za to ten lód musimy, za to tego lodu musimy się tutaj pozbyć. Dobra. Okej, droga wolna. O, jest i Hagrid. Dobra. Hermiono, gdzie ty celujesz, kobieta? Dobra, nie będę ich tego traktować tym e, patronusem przecież. To zwykli śmierciożercy, zwykli ludzie. Nie ma co na nich tak potężnego zaklęcia marnować przecież. Dobra, znowu trzeba skorzystać z tego.
Wow, ale ciekawa sprawa z, z tymi różowymi polami. Tego się nie spodziewałem, bo też w latach jeden cztery tego nie było. No i ta umie-, jeśli chodzi o lata pięć jeden, no to widzicie, ta umiejętność pojawia, pojawiła się teraz, jak już jesteśmy w połowie gry. Więc nieźle. Dobra, kolejna ta, mamy tę kolejną budkę, ale po co mi te budki są? Dają mi one przecież tylko kasę. E. A, nie mogę tam pójść, dobra. A, dobra. Już wiem, już wiem, co mam zrobić. Tu jest światło, więc bierzemy je. Dajemy tutaj. I teraz dzieje się magia. Wow, no nieźle. Czyli co, walka z bossem jeszcze jakaś? Jednak nie. Dobra widzowie, zatem ukończyliśmy poziom. Okej, jeden herb domu. No niestety z prawdziwym czarodziejem nam się nie udało. Jedynie trzy czwarte mamy. Okej, co? Będzie milion? Jest milion. Osiągnięty po połowie gry. Chociaż w latach jeden cztery szybciej mi zajęło zdobycie miliona. No, w sumie nieznacznie, bo to tylko tam różnica jednego poziomu tak naprawdę, ale mniejsza o to. No i dobra widzowie, ale za to uratowali, nie mam prawdziwego czarodzieja, ale za to uratowaliśmy ucznia, więc pięćdziesiąt tych klocków jest już nasze. Więc kontynuujmy opowieść.
Hey. Hmm. Huh?
No dobrze widzowie, o, jeszcze odblokowaliśmy teleportację, czyli mogę teraz bez Dumbledora tych punktów używać? Na to wychodzi. Dobrze widzowie, zatem w tej, tej tutaj londyńskiej atmosferze ja się z wami żegnam, więc to byłoby na tyle w tym odcinku, ja będę go kończyć. Jeśli się wam on spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Się z wami żegnam, do zobaczenia kiedyś tam, może jutro, może nie, się zobaczy. No i cześć!